Up with it, girl. Rock with it, girl. Show them it, girl. But the bang bang. Bounce with it, girl. Dance with it, girl. Get with it, girl. But the bang bang. Come on, come on. Turn the radio. Heje moje kochane, witam Was bardzo bardzo serdecznie. E, I przychodzę do Was dzisiaj z luźnym filmikiem, z takim bardzo luźnym, e, mianowicie z tagiem. E, nie zostałam otagowana, natomiast ten tak e, o ten tak poprosiła mnie nie tylko jedna z widzek. E, także na Waszą prośbę po prostu przychodzę, spełniam Wasze życzenia. E, będzie to tak perfekcyjna pani domu. Więc, jeżeli jesteście zainteresowane, jak odpowiem na ten tak, jak, jakie będą moje odpowiedzi, to oczywiście zostaniecie ze mną. Co jeszcze chcę Wam powiedzieć, kochane moje robaczki? Ja bardzo Was przepraszam, że wczoraj nie ukazał się jeden przynajmniej z tych dwóch filmików, które macie dzisiaj na kanale. Części z Was, z którymi pisałam, wytłumaczyłam. Natomiast te, które nie piszą ze mną na co dzień, od razu mówię. Po pierwsze, walka zaczęła się moja z tymi filmikami od pierwszego filmiku, czyli od tego takiej, od tej pogadanki, i. Mm, i stroju dnia, gdyż na samym początku filmu był utwór taki, który został po prostu zablokowany. W siedmiu krajach ten filmik nie mógł być odtwarzany. Ja próbowałam jakąś tam walkę, reakcja jakaś tam moja na ten, na ten filmik była. Natomiast w rezultacie okazało się, że mogę tylko usunąć, po prostu ten utwór nie mogłam dodać żadnego podkładu, bo filmik nie składał się z podczęści, tylko był jednym filmikiem. Więc trochę z tym walczyłam, natomiast co kolejnego się stało, może i bym to wczoraj wywalczyła, natomiast tak po prostu mnie. Kamyczki moje się odezwały, zjadłam wczoraj trochę pikantnego, wypiłam piwo i powiem Wam, że tak mnie w domu po prostu atak kamieni chwycił, że że po prostu wzięłam tabletki i poszłam spać, najzwyczajniej poszłam spać, więc mam nadzieję, że mi to wybaczycie, ale dwa filmiki macie już dzisiaj na kanale, ten może też Wam wgram jako kolejny i na pewno jeszcze przygotowuję Wam kolejne. Wyjęłam sukienki, więc będę też dzisiaj grzebać w sukienkach, także mam nadzieję, że trochę ponadganiam. Czuję się i dziękuję bardzo w ogóle za komentarze, za... Za wiadomości przede wszystkim, bo nie wszystkie z Was wiedziały. Bardzo Wam dziękuję za troskę i za to wiecie, że, że, że mnie wspieracie i że jesteście ze mną, więc, więc to jest super, bo naprawdę czułam się nawet dzisiaj do jeszcze po, południa niezbyt fajnie, niezbyt fajnie. Teraz jest OK, wziąłam kolejną tabletkę, piję sobie zieloną herbatkę. Więc powinno być spoko. Dobrze, także zapraszam Was na tak perfekcyjna pani domu. Pytań będzie 10, dobrze mówię? Tak, pytań będzie 10 i przepraszam Was jeszcze, że będę tutaj zerkać, ale mam tutaj zapisane pytania. Dobrze, więc przechodzimy do pytań. Pierwsze pytanie: wymień dwa obowiązki domowe, które lubisz robić. Dwa obowiązki domowe, które ja lubię robić. No to dziewczyny, no to jest to oczywiście gotowanie i sprzątanie. Gotowanie, no to nie muszę to wymieniać, po prostu lubię wszystko gotować. Yy, I druga rzecz, to jest yy, sprzątanie. Ogólnie, jeżeli chodzi o sprzątanie, yy, najwięcej czasu mi zajmuje i to, co, i w sumie to lubię, jest to zamiatanie podłóg, jest to mycie podłóg na mokro, yy, jest to odkurzanie, yy, no i kurze i takie ogólne kurze. I co jeszcze też lubię, to lubię przestawiać rzeczy, które mam w mieszkaniu. Nie wiem, czy to jest sprzątanie, ale chyba tak, nie? Także to, są, to jest moja odpowiedź. Teraz pytanie numer dwa. Dwa obowiązki domowe, których nie lubisz robić. To już pewnie też wiecie chyba z Chyonja czy, czy, czy z poprzedniego tagu. Nie lubię mieć okien. Nie lubię mieć okien. Nie, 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 to nie stąd te takie zasłony ciemne. Nie, nie lubię mieć okien. Wiem, że jak muszę i najczęściej to jest generalnie przyznam wam się, naprawdę. Najczęściej to jest po prostu na wiosnę. Częściej myję wiosną niż, niż jesienią czy zimą. No jesienią zimą myję naprawdę bardzo, bardzo rzadko. Także, także okna i prasowanie. I prasowanie też wam to ostatnio wspominałam, natomiast to wygląda tak, że e, ja tego nie lubię robić, ale jeżeli już to zaczynam, bo e, powiem Wam taką anegdotkę, e, koło brzegu moi rodzice wynajmują e, domek na wczasy, tam gdzie mieszkamy, gdzie mieszkamy i skąd ja jestem. E, no i jak, jak się domyślacie, no to wiadomo, że tam po prostu prasowania czasami to były takie sterce pościeli. Więc jak mama mi na przykład, na przykład rzucała i, i, i zaczęła prasować, no to ja ją zawsze właśnie wyręczałam i to stąd się takie coś zrobiło, że... Chcieć mi się nie chciało, natomiast jak zaczęłam pracować pierwsze prześcieradło, to potem mama mówi: Zobacz, ja wypracowałaś w tym momencie na przykład 6 zmian, czyli 6, wiecie, 6 całych kompletów, czyli pościel, poduszki, prześcieradło i tak dalej. Więc to właśnie w taki sposób jest, że, że ja nie lubię, ale jak się już za to zabiorę, to po prostu jadę, po prostu wiecie, na akord. Więc tak, to chyba tak. Dobrze, teraz pytanie numer 3. Czy lubisz gotować? Jeśli tak, to jaka jest Twoja popisowa potrawa? E, czy lubisz gotować i jaka jest moja popisowa potrawa? E, tak, lubię gotować. E, bardzo lubię gotować. E, jeżeli chodzi o popisową potrawę, e, wiecie co? Moich popisowych potraw chyba wymieniłabym kilka. To no nie będzie jedna potrawa. I myślę, że kilka osób by się tutaj pod to podpięło i pod tym podpisało. Bo, bo pewne osoby pozarażałam nawet tym jedzeniem. Więc e, ja sobie nawet pozwoliłam spisać, żeby czegoś nie pominąć, nie zapomnieć. E, więc na pewno będzie to ta z pancettą. Nie wiem, czy już wam gdzieś tam na filmiku tego nie robiłam. E, także ta z pancettą e, i z jajkiem oczywiście i tak dalej. E, nioki, czyli tak zwane e, gnoci. E, więc nioki, które robię na swój sposób. E, ziemniaczki zapiekane pod beszamelem. Jest to taka zapiekanka ziemniaczana i bardzo, bardzo lubił ją mój przyjaciel, który niestety został w Szkocji. Więc ziemniaczki zapiekane pod beszamelem Spaghetti, to myślę, to jest taki klasyk. Natomiast wymienię tu spaghetti, bo bardzo, bardzo każdy lubi moje spaghetti. Zawsze jak jadę do domu, to zawsze pomimo, iż mój tato jest mięsnym człowiekiem, ale takim, wiecie, mięsnym nie, że makaron tam z jakimś mięskiem. Tylko kotlet, kolona i tak więc, dalej. Więc nawet mój tato zawsze i moja mama zawsze mnie proszą, żebym po prostu przygotowała spaghetti, jak jestem. Więc spaghetti. Omlet. Omlet tutaj wymienię, ponieważ Oliwitata, na przykład jak jesteśmy w Hiszpanii u niego na wakacje, no to na przykład właśnie zawsze robię omleta. Jest to coś, co mu smakuje i jest to coś, co mi bardzo smakuje i co wielu innym też bardzo smakuje, więc omlet on jest taki pikantny. Ja po prostu w niego wrzucam warzywa. Wiecie, jeżeli będziecie chciały ogólnie przepisy, to pytajcie mnie, to po prostu powysyłam Wam, piszcie mi w komentarzach, to po prostu Wam powysyłam. I nie napisałam tego, natomiast o tym powiem, bo mi się teraz przypomniało. Jest jeszcze mój ziemniaczek. Jest to ziemniaczek, które są takie tutaj, te bardzo duże ziemniaki, ja nie wiem jak one się w Polsce nazywają kompletnie. Jest to tak zwany ten Jacket Potato. I ja go robię po prostu z tuńczykiem, z kukurydzą, z serem, z jajkiem gotowanym i z majonezem. Więc to jest tak, że ten ziemniak jest ugotowany, mięciutki, do niego wkładacie cały ten farsz, który Wam wymieniłam, to jest na zimno. Możecie potem tylko odrobinkę gdzieś tam to podpiec, żeby się ten ser roztopił i po prostu wuala, palce lizać, pyszne. Tutaj bardzo są popularne te Jacket tutaj to są w każdej knajpie. Także to chyba takie moje podstawowe, popisowe jedzenia, tak myślę. E, kolejne pytanie. E, pytanie numer cztery. Podziel się dwoma trikami Ala perfekcyjna pani domu. E, wiecie co? Ja nie mam kurczy takich generalnie. Nie ja mam chyba takich trików jakichś kurczę, żeby Wam tutaj. No co na przykład robię? No na przykład są takie kuleczki, lub, lub takie, takie środki zapachowe, coś jak perfum. Jak perfumy, tak, żeby się mnie tutaj ktoś nie czepiał. Jak perfumy, nie jak perfuma. E, które po prostu spsikuję tam, gdzie odkurzacz, wiecie, gdzie jest ten cały tam wiatraczek odkurzacza, czy jak się to tam nazywa, silniczek. No i generalnie wysypuję też te kuleczki, na przykład, lub sypię tym proszkiem takim zapachowym. E, po prostu lubię, jak wykładzina przed moim odkurzeniem pachnie, więc o to, o to mi chodzi. E, więc to są takie specjalne kuleczki, saszetki, lub właśnie perfumy, z którymi spsikuję tam od tego wentylatorka i wtedy bardzo ładnie podłoga pachnie. E, kolejna rzecz, no to po prostu to są takie rzeczy, które z, e, używam do sprzątania, czyli na przykład używam octu, używam na przykład e, używam na przykład e, cytryny e, i tak dalej. Chodzi mi na przykład, wiecie, żeby, żeby zniwelować na przykład e, nieładny, czekajcie, coś mi się tu żeby zniwelować nieładny, zneutralizować odór na przykład czy to z lodówki, też stosuję takie nakładki, na przykład zapachowe pod klapę śmietnika, żeby też to jakoś tak w miarę pachniało z tego śmietnika, a nie wręcz przeciwnie. Więc raczej takie zapachowe rzeczy bardzo lubię. Co jeszcze używam? Używam też saszetki, na przykład takie zapachowe, lub czasami po prostu psiknę perfumami. W szafie. W każdej szafie na przykład wisi na wieszaczku taka saszetka gotowa, możecie je zakupić. Na pewno są w Rosmanie, bo je widziałam, nie pamiętam jakiej tam marki, firmy, czy na pewno wiecie o czym mówię, są to saszetki bardzo ładnie wyglądające, bo naprawdę opakowanie nawet mają ładne. I mam takie w szafie, takie coś wkładam do szafki, do szuflady z bielizną, czyli tam gdzie mam restopki, skarpetki, staniki, więc, więc po prostu używam takich saszetek do przepraszam, używam tych saszetek do tego, żeby po prostu odzież, bielizna mi naprawdę ładnie pachniały. Kolejna rzecz też, to są gotowe, co prawda i kupuje się takie w postaci maskotki. Mogę Wam przynieść, ale nie wiem, czy teraz nie wiem, czy jeszcze to właśnie mam, czy już wyrzu czy wyrzucałam i miałam kupić kolejne. Są to też, to jest na przykład w postaci krówki. To jest krówka, w której nogach, w której krówki nogach jest wrzucony proszek taki zapachowy. Czekajcie, ja Wam może pokażę, jak mam. I mam w tym momencie, to jest taka krówka, strasznie jest, widzicie, jest strasznie, strasznie wybrudzona, ponieważ jest strasznie zakurzona już, ale już ją trochę mam. I tutaj właśnie w nóżkach tej krówki, ona jest taka biało-szaro-czarna, w nóżkach tej krówki, słyszycie? I tu jest taki proszek, taki sam jak właśnie w tych saszetkach. I to wkładacie albo w buty, ja to trzymam właśnie na przykład na kaloryferze, więc tam się po prostu też kurzy i dymi mi od świeczek, więc to wszystko się osadza w ogóle generalnie wszędzie. Także właśnie takie rzeczy lubię, wszelakiego rodzaju zapachy, zapachowe, niwelujące jakieś odory i tak i tak dalej. Także myślę, że bardziej zapachowo, to są takie moje po prostu tiki, triki, triki. Z ciuchami to Wam powiedziałam, tak. Pytanie numer 5. Eee, wymień dwóch ulubieńców domu no i to są takie, wiecie, tu mówimy cały czas perfekcyjna pani domu, czyli tak typowo sprzątająco eee, Więc oczywiście pralka, i no i chyba odkurzacz. Bo normalnie to bym wymieniła lodówkę, ale to nic się nie sprząta, bo to wiecie, chyba, że sprzątam w ten sposób, że wciągam wszystko po prostu do żołądka z lodówki, eee, przepraszam, eee, wciągam wszystko z lodówki i po prostu no, robię porządki. Więc zdecydowanie pralka, bo bardzo lubię i często piorę. Wiadomo, przy dwójce dzieci no niestety. Także pralka i co powiedziałam? I co powiedziałam? I odkurzacz, no bo to są dwie takie dwie maszyny w domu, które najczęściej właśnie chodzą. Są na chodzie. Pytanie numer 6. Mieszkanie czy dom? Przepraszam. Gosiu, moja kochana, pozdrawiam Cię bardzo serdecznie przy okazji filmiku. Teraz byś widziała, zobaczcie, przychodzą mi właśnie znowu wiadomości. Czekajcie, o, wiadomości przychodzą. No o właśnie, przychodzą wiadomości, za chwilkę Wam wszystko podpisuję, po prostu nagrywam, więc dlatego nie odpisuję w danym momencie. Czyli pytanie numer szóste było mieszkanie czy dom. Wiecie co, ja to jestem taką osobą, że się umiem naprawdę dostosować do bardzo wielu rzeczy, ale jak jestem sama, jeżeli już na przykład wchodzą w grę dzieci, to byle gdzie już mieszkać bym nie mogła, mam na myśli tu mieszkanie, a dlaczego tak mówię, że mieszkanie akurat, gdyby to było mieszkanie takie, wiecie, oddzielne, czyli takie nie bliźniacze z nikim. No to, to wtedy tak, ale jak wiemy, oczywiście, przecież mieszkania w większości przypadków są to w blokach mieszkania i niestety ściany są bardzo cienkie, więc raczej chyba będę przy dom. Zostanę przy dom, domek mam. Fakt, nie jestem może aż tak strasznie ścianką, bo znaczy z sąsiadem generalnie jestem, ale tu na przykład jeszcze dzieli nas takie przejście pomiędzy mną a sąsiadką, e, ale powiem Wam, że to jest zupełnie inaczej, nie ma czegoś takiego, ja tylko mogę sobie tu włączyć muzykę, nikomu to nie przeszkadza, jeżeli miałabym gości, to myślę, że nawet bym zapukała do sąsiadów i powiedziała, że mam gości, to myślę, że też hałasu by nie było, więc, więc z takich względów zdecydowanie dom. Wcześniej myślałam zwłaszcza o domku z ogródkiem, marzył mi się domem z ogródkiem, natomiast tak jak mam ten ogródek, to przy tym tutaj, przy tym klimacie i, i przy tej takiej, nie wiem, jakości ziemi, bo nie wiem, wam to powiedzieć. No to niestety, ale tu żadne kwiatki, bratki, stokrotki się bardzo dobrze nie utrzymują. Ale myślę, że, że dom, zdecydowanie dom. Także już na pewno nie mieszkanie, chyba że jakoś oddzielne, albo mieszkanie z kimś, kogo znam, żeby się po prostu, wiecie, nie czepiać siebie nawzajem. No, pytanie numer 7. Kto prowadzi budżet domowy? <laughs> No, dobrze, że go nie ma, właśnie wybór na chwilę. Kto prowadzi budżet domowy? Wiecie, co u nas niestety, jak nie w większości związków, jesteśmy chyba takim odrębnym związkiem, ale to już wiecie, u nas są rozstania i powroty, więc z tego tytułu ja jestem już tak przezorna, a przezorny jest wiecznie ubezpieczony, że u nas jest tak, że po prostu część wypłaty jego idzie w moje ręce. I moja wypłata idzie w moje ręce, w ten sposób, czyli do mojej wypłaty po prostu nie ma, nie ma prawa głosu, nic, nie ma prawa nawet mi się wtrącić, co ja sobie z tym robię, nawet gdybym sobie chciała podetrzeć tym tyłek. Natomiast często jest tak, że przyniesie wypłatę i na to, wiecie, potrafi, potrafi gdzieś tam jeszcze palnąć głupotę typu, że ale czy to jest potrzebne, a czy to musiałaś kupić, a dałem Ci tyle, a teraz Ci dałem tyle. Więc z racji tego, że on jest taką osobą wypominającą, tak zwanie wyżygującą, czego ja nie cierpię w nim... No to co no? Ale pytanie było generalnie kto prowadzi budżet, więc nie będę się mam rozgadywać. Generalnie ja. Generalnie ja, jeżeli chodzi o dom, o dzieci, o zwierzęta, o nas samych, o jakieś przyjemności, to robię to ja. Natomiast on od czasu do czasu też gdzieś tam nas zabierze, gdzieś pojedziemy. Oczywiście nie mówię tu o podróżach, wiecie, daleko jakichś bieżnych. Gdzieś pojedziemy, tak jak ostatnio co byliśmy w Londynie i to był spontan. Mieliśmy, mieliśmy być w Manchesterze, więc, więc generalnie po prostu on coś takiego też organizuje. Ale jeżeli chodzi o kto prowadzi budżet, to jestem to ja. To jest tak, pytanie numer 8. Pedantka czy bałaganiarz? Czyli bałaganiara. E, ani to, ani to. Nie jestem pedantką, ale lubię czystość. E, ale nie mam czegoś takiego, że na przykład, nie wiem, no że. Nie, no nie jestem pedantką. Nie mam czegoś takiego, że musi być wszystko na. Pi... Na pincuś, glancuś, jak ja to mówię. E, nie, może być gdzieś w coś, chwilę leżeć. Tak jak tu na biurku, jakbym Wam teraz pokazała, zresztą ostatnio Wam pokazywałam, e, odkąd nagrywam, to znajduje się to wszystko. No, dzisiaj na no, to leżą teraz kosmetyki, którymi się po prostu na przykład malowałam przed filmikiem. E, I nie mam czegoś takiego, że ja najpierw muszę to zanieść, odłożyć, położyć, ułożyć, dopiero potem mogę nagrywać. Nie, nie mam czegoś takiego. Więc ja myślę, że jestem po środku, natomiast nie cierpię bałaganiarstwa. Nie cierpię bałaganiarza e, takiego, wiecie, e, takiego naprawdę bałaganiarza. Nie chodzi o to, że to jest taki półpedant. Ale taki totalny bałaganiarz, który naprawdę pierdzielnie skarpetki, majtki w dwa różne kąty i, i ani mu się śni, żeby po prostu to zabrać. Nie lubię właśnie na przykład takiego kogoś, wiecie, takich, takich osób, które zjedzą i ten talerz tak leży, aż przyjdzie go z i go wyniesie, więc takich rzeczy nie lubię, no. Na przykład nie denerwują mnie takie, że nie ktoś nie spuszcza deski w toalecie, więc to są już takie, dla mnie to jest taki bałaganiarz, no to jest ktoś, kto nie wyniósł czegoś tam z domu i, i to są tego skutki. Więc raczej myślę, że tu po środku jestem. Nie jestem pedantką na pewno, e, bałaganiarą absolutnie nie, więc po środku. Pytanie numer 9, moje drogie, jak wyglądałby Twój wymarzony dom? E, mój wymarzony dom, wiecie co? E, nie mam czegoś takiego, że marzyłam kiedyś o, o, o czymś, co jest, co jest rzeczą. No bo dom mówimy tutaj właśnie o budynku, o tym, co się znajduje w środku, czy, czy na zewnątrz. Nigdy w ten sposób nie marzyłam. Dla mnie dom. To jest e, atmosfera, to jest rodzina. Generalnie dla mnie dom to jest właśnie... To jesteśmy my. My tworzymy e, to, co jest pod dachem. I nie, no nie odpowiem. No nie mam jakiegoś wymarzonego. Teraz mogłabym Wam to mówić, że, że taki, sraki, owaki z basenem, z, nie wiem, z jacuzzi na zewnątrz, czy jakimiś saunami. No nie ma sensu. Nie marzę mi się czegoś takiego. Marzy mi się taka stoja, spokój e, i posiadanie moich najkochańszych osób koło mnie. To jest dla mnie dom i i tym się dla mnie charakteryzuje dom, więc jako budynek nigdy w ten sposób nie marzyłam. Natomiast Mogę powiedzieć, że marzył mi się w ogóle domek. W sensie domek. Nie mieszkanie, nie blok, tylko oddzielny domek em, i obojętnie, jak w nim jest. I na przykład to, co teraz mam, to jest, pod, można by podpiąć pod, po prostu jakieś większe mieszkanie. Wiadomo, tylko że mamy poziomowe, ale, ale no to jest, to jest taki malutki domeczek. Zresztą zrobię Wam też filmik, bo prosicie, żeby Wam pokazała, jak mam w domu. Także dajcie mi, posprzątam trochę, wszystko tak fajnie i, i wtedy Wam nagram. No, także e, no. Nie mam wymarzonego domu. Moim, wymar... Moim czymś wymarzonym to jest atmosfera, więź pod dachem, a nie dom w sensie takim rzeczowym, budynkowym. Nie, raczej dom to dla mnie właśnie relacje moje między mną a dziećmi, między moją rodziną. Najbardziej bym tego chciała jeszcze mieć tutaj, wiecie, na przykład możliwość posiadania dodatkowych z pięciu jeszcze pokoi, tam na przykład żeby była mama z tatą, dziadków niestety już nie mam, to już kiedyś mówiłam. No, także mama z tatą, e, brat ewentualnie, żeby był jeszcze obok, e, chrześniactwo, te, z którymi jestem bardziej zżyta, z którymi mam większy kontakt, e, bo nie z każdym mam, e, więc generalnie, no, chciałabym jeszcze tylko tyle mieć, żeby gdzieś koło mnie oni byli. i jest dla to jest dom, czyli po prostu wiecie, najbliżsi. E, pytanie numer 10, pytanie ostatnie. E, tradycja wyniesiona z domu, którą praktykujesz do dzisiaj. Tradycja Takich sprzątających to nie mam. Wiecie co, ja generalnie jako dzie dzieciak Ja po prostu często bałam na podwórku Bawiłam się, wychodziłam Ja nie miałam nigdy czegoś takiego, że ciekawa jestem Jak mama gotuje, sprząta Jak kazała mi posprzątać To wiecie, to była taka zmora Boże, bo już na mnie czekają na podwórku A ja teraz muszę sprzątać, bo mama mi kazała Więc, więc takich typowo stricte Sprzątających trików Nie mam Ale mam takie rzeczy, które na przykład e, Wyniosłam z domu ale nie sprzątające, to jest to najwięcej rzeczy chyba raczej po tacie, bo tato jest takim, wiecie, taki kurcze despota normalnie w domu. Eee, I powiem Wam, że to jest tak, co mnie tato nauczył: zapisywanie, czyli robienie notatek, czyli to jest na przykład to. Teraz Wam pokażę. To jest na przykład mój zarzed z YouTube'a, to już jest mój drugi, teraz już będę zaczynać trzeci, bo już mi się kończy. Więc zapisywanie, zobaczcie, na kolorowo i zaznaczanie i ten, więc, więc robienie wszystkiego, spisywanie, e, czyli jak to moja mama się śmieje, że ja to muszę jak księgowa wszystko mieć zanotowane. E, no, nawet zobaczcie, do tagu jak się przygotowywałam, wszystko jest na karteczkach pospisywane. Więc zapisywanie, druga rzecz, e, czyli notowanie wszystkiego. Notuję, po prostu wszystko notuję, naprawdę wszystko. E, kolejna rzecz to jest e, porządek w papierach. To jest coś, co patacie mam. Nie wyobrażam sobie, na przykład, nie wiem, ja na przykład otwieram szufladę, ja wiem, w której szafce, w którym gdzieś tam miejscu, ja mam dany papier tam z 2012 czy nawet 2009 roku, więc, więc porządek w takich właśnie papierach. Czyli, tak zwana, wiecie, mój tato tak, ma taką teczkę, gdzie ma swoje jakieś rachunki, faktury, jakieś takie pierdu, pierdu. I tak jak on sobie to fajnie składuje w tej swojej teczce, poukładane jest w ogóle datami, wiecie, roka, rokami, latami. To tak właśnie, tak, tak po teraz mam ja, że musi być wszystko poukładane, jeżeli chodzi o papiery, o taką księgowość. Kolejna rzecz, co tu jeszcze. Aha, o, mam tutaj sprzątającą, poczekajcie, odkładanie naczyń. Tak, nie lubię, gdy ktoś, na przykład, tak jak Fabian, myje naczynia i wkłada je obok do zlewu, tego dwukomorowego, czyli do tej drugiej komory, i to tak leży i leży. Nie lubię czegoś takiego, lubię, przepraszam, e, lubię po prostu mieć to od razu poukładane, czyli ja tam trzymam ewentualnie chwilkę, żeby obeschło, wycieram papierem. I po prostu ręcznikiem papierowe i wkładam to do szafki. Nie lubię, gdy takie sterty mi leżą, bo potem ani wyjąć jednej rzeczy, ani, ani nic wygrzebać, bo wszystko się tłucze. Więc, e, więc to, czyli układanie naczyń do szafek, e, a nie zostawianie na zmywaku. Yy, Niedotykanie firanek, o na przykład mam takie, mam takie zwarcie i to już jest po mamie i u mojej mamy jest to samo, że nie daj Boże ruszycie jej firankę, zasłonkę, co będziecie chciały wyjrzeć przez okno i nie poprawicie, to jest delirka, to jest po prostu trzęsawica somalijska, bez kitu, także ja mam to samo, zauważyłam, że tylko mi on coś odsłoni, ja zaraz popraw tą zasłonkę, yy, więc mam takie zwarcie na tym punkcie. I co jeszcze? I jeszcze co mam po tacie, to nie napiję się, na, znaczy napiję się, ale, ale generalnie mam także że piję kawę w jakimś własnym kubku. Lubię pić w kubku, nie lubię szklanek. Nie wiem, takie zboczenie muszę wypić po prostu w jakimś kubku. Nie mówię, bo jeżeli jestem u kogoś, wiadomo, na przykład, nie wiem, jak byłam na sprzątaniu jednej babci, no to na przykład miała taką piękną zastawę, taką, wiecie, porcelanową, jakąś taką starą i w ogóle prastarą, więc fajnie mi się z tego piło, bo to było coś innego. Ale trzymanie tego czegoś, w wielkości, tego pudełeczka, wiecie, no trzymaj tu za dziubek, tu w ogóle wszystkie palce gdzieś do góry i pij z tego, no no nie! Nie, więc kubek, jak najbardziej jakiś kubek, tu akurat mam też te, które po prostu lubię, więc generalnie mam zawsze kubki, nawet jak leciałam do Polski i Wam nagrywałam vloga, to też na pewno spostrzegłyście, że nawet nawet w samolocie zakupiłam dwa kubki, to były te M&M'sowe, więc nawet wzięłam po prostu i piłam z kubka w Polsce, z własnego, więc picie z kubków, no i tak moje drogie. Koniec tagu. Tak się prezentował mój tag pod tytułem: Perfekcyjna Pani Domu. Nie uważam się w niczym za perfekcyjną, bo nie ma ludzi perfekcyjnych, ale staram się to, co robię, staram się wykonywać w miarę jak najlepiej. Może nie powiem perfekcyjnie, ale jak najlepiej potrafię. Więc oddaję całe ducho we wszystkim, co robię. No, bardzo Wam dziękuję. Mam nadzieję, że ten tag Wam się podobał. Nie kończę jeszcze, ponieważ oczywiście otagować chcę kogoś nie ma, że boli, czy macie, czy nie macie, nie zaglądałam na kanał, czy macie owe tagi. Ehm, ostatnio poprosiłam Saloma Julii do, czyli Kasi chyba wydaję, do nagrania tagu, nie mogę się doczekać, więc raczej już Kasi otagowywać nie będę. Nie lubię czegoś takiego, że nie ma odzewu z drugiej strony. A nawet jeżeli ktoś nie ma czasu, to po prostu wiecie, miłoby było, żeby ktoś mi napisał, że słuchaj, na przykład, nie wiem, nagram go tam kiedyś, e, no, a nie takie, że, że olewka, nieważne. E, czyli ja o tego moje drogę, moje drogę. E, Natalia 9121. Natalka, proszę cię nagrać ten tak, jeżeli oczywiście znajdziesz chwilkę, więc miło by było zobaczyć, jakie ty udzielisz odpowiedzi, czyli Natalia 9121. Oczywiście wypiszę wszystko tutaj. E, Miszmaszowa25, oczywiście Karola, standardowo e, odbijam piłeczkę. E, także bardzo Cię proszę kochana, odpowiedz na te pytania, jestem bardzo ciekawa Twoich odpowiedzi. E, oczywiście Ewunia, e, Ewunia chyba pierwsza bo drugi raz atakowuję, teraz nie kojarzę, a jeżeli, jeżeli nie drugi to pierwszy. I mam nadzieję, że zobaczę Twoje odpowiedzi, także bardzo proszę zrób ten tag, e, czyli Ewunia z kanału Ewunia po prostu. No i moja Karolcia! I nawet jak jej się nie będzie chciało, to nie chcę ten tak gdzieś siedzi tam w kolejce na tej liście. Ale bardzo cię proszę, e, Słońce, Ty moje, po prostu nagraj też ten tak! Bo, bo dla mnie jesteś taką e, perfekcyjną panią domu. E, oczywiście w cudzysłowie i zawsze to używam w cudzysłowie. E, także, Karolcia, jestem bardzo ciekawa Twoich odpowiedzi. E, jakie Ty masz na przykład triki, e, takie sprzątania w domu, e, no i tak dalej, i tak dalej. Więc generalnie chciałabym Cię też poznać pod tym kątem takim sprzątającym. Także tak, tak by się to prezentowało, czyli wam cztery osoby, cztery osóbki, wypiszę je albo tu, albo tu. E, oczywiście linki do tych osób będą na dole pod filmikiem. E, będziecie mogły sobie zajrzeć. Zapraszam i odsyłam Was na każdą z tych dziewczyn, bardzo fajne dziewczyny. E, no i cóż tu dużo mówić. Bardzo Wam dziękuję za uwagę. E, dzisiaj wykonałam w ogóle, jakbyście też pytały, bo ja później nie nadążam często za Waszymi pytaniami. Jeżeli chodzi o usta, na ustach mam, pokażę Wam. Pomadkę. O! Mięciutka, wspaniała, z Revlonu. Czekajcie, bo nie wiem nawet, czy widzicie, coś mi tu przygasło. Z Revlonu, taka jak pomadeczka, kolorek to jest, to jest Ultra HD Rose 830 Rose taki oto kolor, natomiast dzisiaj pofisiowałam, e, aha w ogóle mam to, mam te duo na policzkach e, bardzo jest delikatne e, bardzo fajne, fajnie pachnie, więc spoko fajnie, to jest to spudełka. pudełka jeżeli chodzi o oczy, na pewno widzicie, że dzisiaj coś tam się dzieje na moich oczętach na pewno to widzicie, musicie to widzieć, bo zawsze mamy po prostu nudziakowe, dzisiaj mam zaszalałam dzisiaj i dzisiaj użyłam paletkę, czekajcie, bo ona mi zaraz się po prostu rozsypie tu, tą paletkę Postanowiłam, że troszeczkę poszaleję idzie wiosna i słońce za oknem, więc u mnie słońca jest w sercu i użyłam, nie będę teraz tutaj odsłaniać lusterka, użyłam ten tutaj u góry niebieski kolorek oraz, oraz oraz który? Ten na dole chyba też niebieski, tak, ten na dole co jest na samym. Dobra, poczekajcie, spróbuję jakoś tak to, nie wiem jak ja to mam zrobić, o, użyłam ten niebieski. Na e, oczywiście od połowy oka, od połowy powieki do zewnątrz. Żółty tutaj w, od zewnętrznego kącika oka. Natomiast ten tutaj taki niebiesko-fioletowy e, niebiesko mam na dolnej e, powiece. Mam nadzieję, że wszystko widać. Jeszcze Wam się zbliżę. O! Więc nie wiem, jak to wygląda tutaj z Waszej perspektywy. Nie wiem, czy światło Wam oddaje, ale dzisiaj zaszalałam. Zaszala z takimi wesołymi właśnie kolorkami, także mam nadzieję, że Wam się podoba. Już wracam. No i tak, tutaj jeżeli chodzi oczywiście o tusz, no to Elizabeth po e, Prosty go cały czas używam. Natomiast jeżeli chodzi o podkład dzisiaj znowu wyciągnęłam sobie e, ten. Już wiem, że go używać nie będę, jest dla mnie za jasny, musiałam go przyciemniać i wiem, że będzie mi szkoda, więc, więc użyty jest dosłownie raz, jest zakupiony, raz go użyłam, czyli dzisiaj nałożyłam. Ociupinkę. Można, można powiedzieć, że jak wycę, to będzie jak nieużywany. Na pewno powędruję gdzieś tam do Was na jakieś rozdanie. E, a użyłam rybki Bourjois Half Mix Serum. E, to oto w kolorku 56 Light Bronze. Więc dzisiaj to mam na twarzy. I to wszystko. No i to wszystko. I tą pomadkę. Pomadka bardzo fajna, polecam Wam bardzo serdecznie z Revlonu te pomadki. To też mój ostatni zakup, więc bardzo fajne Dzisiaj właśnie postanowiłam go wykorzystać, bo wcześniej chciałam tą różową, ale było tak za szalenie, widzicie? Było bardzo różowo i jakoś tak mi to się gryzło, więc wolałam takie bardziej stonowane usta. No i tak. Bardzo dziękuję za uwagę. Pozdrawiam bardzo serdecznie. Zapraszam na Facebooka, Twittera, Instagrama. Interesta. Bardzo proszę Was, udzielajcie się oczywiście na grupie zamkniętej na Facebooku Wiski Agi będzie mi bardzo miło, mam nadzieję, że podoba Wam się playlista jakbyście miały jakieś też propozycje co byście chciały, żeby się na niej znalazło. oczywiście proszę mi pisać śmiało, odczytam i, i może dodam po prostu ten kawałek do playlisty, żebyście mogły sobie słuchać, jak macie własne jakieś ulubione, no bo tego chyba nie muszę mówić, że playlista jest dla Was nie dla mnie, także chociaż w sumie teraz cały czas leci mi właśnie playlista więc cały czas mam ją w tle, jak nagrywam filmiki i właśnie w ten sposób będę to włączała dobrze, także o cztery dziewczyny poprosiłam o otagowanie, będę wyczekiwać Wasze tagów na kanale. I jeżeli to zrobicie, nagracie takowy filmik, to bardzo proszę, tylko napiszcie mi, e, kochane, pod spodem u mnie gdzieś, czy w wiadomości prywatnej, gdziekolwiek na YouTubie, e, że takowy tak się u Was znajduje, żebym, wiecie, żebym nie pominęła. Dziękuję bardzo, ściskam Was bardzo mocno. Przesyłam Wam stado buziaczków. Miłego popołudnia Wam życzę. Bajo!